Dobry wieczór Państwu, witam na meczowej konferencji prasowej. Lechia Gdańsk pod Beskidzie Bielskobiała, szósta kolejka Fortuna I Ligi. Biało-Zieloni zdobywają 3 punkty, pokazali zwycięstwo 3 do 0 na własnym boisku. Jest z nami trener gospodarzy, trener Lechii Gdańsk, trener Szymon Grabowski. Poproszę trenera o komentarz do meczu i potem po jednym pytaniu od Państwa. Trenerze? Dobry wieczór, myślę, że bardzo dobra pierwsza połowa w naszym wykonaniu. To co, to, co gdzieś tam, nad czym pracowaliśmy w tygodniu, było widoczne i to naprawdę mnie, jako szkoleniowca, bardzo cieszy, że tworzona przewaga, jeśli chodzi o posiadanie i o kreowanie gry na połowie przeciwnika, z mojej perspektywy była, była dobra. Jedyny moment trudniejszy był zaraz po tej przerwie nieoczekiwanej, i tam rzeczywiście. Troszeczkę, troszeczkę dłużej, żeśmy wracali do gry, ale całe szczęście udało nam się wrócić, zdobyć ramkę i, i na przegle schodziliśmy z, z prowadzeniem. Druga połowa wiedzieliśmy, że tutaj rywal będzie chciał zdecydowanie inaczej funkcjonować niż w pierwszej i myślę, że sprawę mam problemy, jeśli chodzi o ustawienie, delikatna modyfikacja zachowań szczególnie pozycji, w, w pozycji centralnych. Niemniej jednak bardzo dobra nasza gra w defensywie. opadnięcie troszeczkę niżej i można powiedzieć kontrolowanie cały czas przebiegu spotkania. Cieszy to cieszy finał, w jakim zakończyliśmy to spotkanie, jeśli chodzi o zdobyte bramki, ale też to, co się stało z tyłu, czyli, czyli zagraliśmy na zero z tyłu, i za to naprawdę duże podziękowania dla zespołu. Duże gratulacje dla wszystkich zawodników, którzy dzisiaj byli nie tylko w kadrze meczowej, ale też dla tych, kto, dla których miejsca zabrakło, bo myślę, że obrazki po meczowej mówią same, same za siebie. Cieszę się bardzo, że ławka rezerwowych zafunkcjonowała w 100% albo nawet i więcej, bo każdy z nich włożył ogrom. Wysiłku i dużo, dużo cegiełek dołożyli, jeśli chodzi, chodzi o swoje zachowania. Gorące podziękowania dla wszystkich kibiców, którzy ja myślę, że nie do końca chyba sobie zdają sprawę z tego, jak wspaniałe widowisko tworzą, kiedy nas dopingują, kiedy przyprawiają mnie i pewnie cały sztab, i wszystkich siedzących na ławce o gęsią skórkę. To jest, to, to jest najlepsza nagroda za. No za to, za to zwycięstwo. Także e, będziemy robić wszystko, żeby ta drużyna dalej się budowała i, i żeby ta drużyna sprawiała radość kibicom. Dziękuję. Dziękujemy trenerze. Zapraszam do zadawania pytań. Dzień dobry, trenerze. Witam serdecznie. Chciałem zapytać, czy poczuł Pan taką ulgę, bo, bo tak jak Pan już wspomniał, ten początek drugiej połowy pewnie nie wyglądał tak, jak wszyscy sobie tego życzyliśmy. A później przyszła ta bramka Kamilomeny, Łukasza Zjamińskiego, no i mamy 3-0. Czy, czy w tym momencie tego wszystkiego poczułam taką ulgę? No bo gdyby pod Beskidzie wcześniej strzelił bramkę, różnie ten mógł mecze potoczyć. A mówiliśmy przed meczem też, że, że to jest jubileusz i, i fajnie byłoby go uczcić zwycięzcą. Dziękuję. Ja powiem szczerze, nie lubię dywać, bo myślę, że przed każdym, po każdym z meczów, które graliśmy do tej pory, moglibyśmy mówić. Gdyby sędzia dał czerwoną kartkę zawodnikowi Wisły Płock, co by się stało? Może dzisiaj bylibyśmy bogatsi o 2? Gdyby, gdyby nie wiem, Zjawka zdobył bramkę na 2-0 ze zniczem, nie byłoby tej nerwowej końcówki. Nie ma sensu gdywać. Zapracowaliśmy na to. Myślę, że ten mecz też nam pokazał, ile jeszcze mamy pracy przed sobą, jeśli chodzi o, o boisko, jeśli chodzi nawet o, o analizę z boku, o reakcje, o wskazówki, które załodnikom też musimy dawać. To jest cały czas proces, który, który ja się cieszę, że idzie do przodu i myślę, że to widać. Na przedniejczowej konferencji nie chciałem tego mówić, ale w tych dwóch treningach, naprawdę po tych dwóch treningach, które, które odbyliśmy z zespołem, naprawdę wyglądało to bardzo optymistycznie. I ja się cieszę, że dzisiaj mieliśmy już dużo takich fragmentów, o które nawet mnie tutaj pytaliście, jaki jest pomysł na funkcjonowanie z przodu. I dzisiaj myślę, że to był już taki, taki załączek tego, czego można oczekiwać od tego zespołu i, i co my na pewno będziemy wymagać, czego my będziemy wymagać. Ale cały czas jest dużo pracy i stać nas na to, żeby, żeby grać po prostu lepiej, efektowniej, efektywniej. Także zwycięstwo z zwycięstwem, ale, ale chłodna głowa cały czas. Czy mamy jeszcze pytania na sali? Może pytanie ode mnie, trenerze. Jak trener ocenia występ w tych nowych koszulkach? I jak trenerowi się one podobają? Oceniłbym w tych nowych koszulkach, jakbym się wstawił do składu. Na tą chwilę nie jestem aż tak odważny, ale wszystko przede mną. Koszulki według mnie no, piękne są. Powiem szczerze, że um, ogólnie, ogólnie też mówiłem o, o taki, takiej rzeczy, która, która pomoże mi, jeśli chodzi o motywację. Raz, że tutaj Wyżejście mi pomogli z tym tysięcznym spotkaniem. Dwa, że yy, yy, to hasło, jeśli chodzi o logo miasta, o herb miasta, rewelacyjnie się wpisuje na tej koszulce i myślę, że jeżeli te koszulki będą, a z tego co wiem, ja będą wystawione na aukcje, pójdą za fajne kwoty. Dziękuję, trenerze. Dziękuję Państwu za udział w konferencji. Jeszcze raz dziękujemy, trenerze. Dziękuję bardzo. Dobranoc.